Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Kochani, dzisiaj już mamy dziesiąty dzień naszych zdrapmasów. A ja mam dwie krzyżówki, zadyszkę, dwa kalendarze, upominek z kalendarza niespodzianki oraz, kochani, świeczuszki. Dobrze, no to co? Dziesiąteczka. Zaczniemy od dziesiąteczki. Mamy tutaj dziesiąteczkę. No, uuu, rozwaliłam kalendarz. I mamy waniliową świeczkę. Już jak otwierałam, to ją czułam. Dobrze, no to mamy świeczuszkę do kompletu, kochani. E, a co mamy w niespodziance? No tu na pewno już zdrapki nie będą, bo tak czuję to. Muszę to tak rozwalić, ciekawa jestem, co ta Nacia moja kochana, wiecie co, jestem naprawdę zadowolona z tego kalendarza. Tak, bardzo. I co ja tu widzę? Hmm, kawka i... Ło, jednak zdrapka. <laughs> Ale numer, ciasteczko mamy, kochani, do kawki. Tak, no i mamy zdrapkę. Ach, ona mnie tymi zdrapkami to uszczęśliwia. Nacia, linię trzeba było, a nie tutaj krzyżóweczki. Dobra, ja ją naddrapię, żebyśmy sobie tutaj nie siedzieli nie wiadomo jak długo i ja do Was, kochani, zaraz wracam. Już jestem szybka, prawda? Jak błyskawica. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od kalendarza, a damy tym razem Beatki kalendarz. Może jak dam pierwszy, to będzie miszmasz fajny. I tutaj wpadnie nam coś. Dobra. Dzień dziesiąty, kochani. Jak ten czas leci. Mamy sweterek i mamy, nie wiem, co to jakieś ciasteczka czy coś. No, za sto funtów. Drogi sweterek. Dobra, no to teraz bierzemy nasz świąteczny kalendarz i dziesiątka, no reniferek za sto pięćdziesiąt. Coś czuję, że chyba pustaka wybrałam. Ale co ma być, to będzie. Dobra, lecimy, kochani, teraz z drapką od mojej Naci kochanej. Troszeczkę Was przybliżę i lecimy dalej z literkami, bo ja mam swoje dwie. Szukamy literki A. To się pospieszę troszkę. Tu się skupię na tych literkach, żebyście nie siedzieli nie wiadomo ile. Ale wiem, że są osoby, które lubią i będą oglądać, za co bardzo, bardzo dziękuję.
Dobrze, no to tu już A nie ma. I na drugiej tu mamy A. Tu mamy, mamy bazę, no i fajnie, pierwsze słowo. Tu mamy A. No tych A troszkę dali, kochani. Tu L zgubiłam, już widzę. Tu mamy jeszcze A. Dobra. Chyba już wszystkie A zgarnęłam. No sporo tych A tutaj było. A tu mamy jeszcze. Dobra. Kolejna, o, to V. Dobra, lecimy dalej. V i E. E mamy. Tu mamy E. V tu nie widzę. I tutaj patrzymy sobie, tu mamy E, mamy Keno, rzeka. I to by było na tyle. Kolejna literka to literka R. Może nam się bonus utworzy. Dobra, tu mamy R, tu mamy, mamy drugie słowo. Nie, tu pierwsze mamy i tu pierwsze. Ogólnie dwa. O, tu A było. Dobra, R jeszcze. Tu mamy R. P było? Nie było P. Dobrze. No to chyba by było na tyle. Teraz tutaj. Tu mamy R. O, V było, dobra. Tu mamy R. Tu jest. I to by tu A jeszcze. Tu mamy R. No, fajne literki się układają. Dobra, co teraz? Literka C. C, C, C. Tu mamy C. Tu mamy. Hmm. Tu mamy. Dobra, kolejna to literka O. O, proszę, mamy O. Tu mamy, tu mamy O. I tu jest. Ok, a na drugiej Keno.
Dobrze. Dalej, dalej, kochani, literka T. Mamy T. No jeszcze nam brakuje N i będziemy mieli bonus. Tu mamy T. Tu mamy T. Na drugiej. Tu mamy. Tu mamy T. Tu jest. Dobra. I co, dadzą to N, czy nie dadzą? O, dali, kochani, mamy bonus. Pięknie. Dobra, dalej szukamy N. Tu mamy N. Mamy bonus, nie jesteśmy na zero, kochani. Mamy jakąś wygraną. Dobrze, tu mamy N, tu mamy N, tu mamy Keno, jadalnia. I ostatnia to literka F. Dobra, szukamy tej F, tu nie ma. Tu mamy F. No dobrze. A w bonusie mamy główną, czy hehe, zwrocik tylko. O, tu A jest, A, A, świetnie. No, dobry i zwrot w tych czasach. Fajnie, dobra, to lecimy sobie siedemnastkę. Czy mi się tu coś utworzyło? No niestety nic. Nic mi się nie utworzyło. No jeszcze dali X i I. I mamy w bonusie. No i szukamy X mamy. Tu mamy I. Tu mamy I. Dalej mamy I. U nas tak sypie śnieg, kochani, że tak naprawdę to posiłkuję się tym, co mam w domu ze zdrapek, bo normalnie yy, strach wychodzić na dwór. Ja jak nie muszę, to nie wychodzę. Dobra. I poszły wszystkie. Tutaj też. I tu też, dobra. Dalej literka O. O też mamy w bonusie. Dobrze. I szukamy O. Tu mamy. Mamy pierwsze słowo tago. Tu mamy O. Dobra, tu wszystkie. Tu mamy O.
Tu mamy. Dobra, a tu iksik mieliśmy wcześniej. Dobra, i tutaj szukamy jeszcze. O, mamy O. O, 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 o. Tu mamy, tu mamy i tu mamy. Okej. Chyba wszystkie. Dalej literka M. My, my, my. O, nie mamy. Dobra, patrzymy dalej. Tu mamy Maxa. Mamy mini. Dobra, nie ma. I tutaj M. Mamy słowo mama. Dobrze. Dalej literka S. No dajcie Z. S. Dobra, bo za Z będę drapać. Tu mamy S, tu mamy S. Mamy słowo cis. Tu mamy S. Hmm, jeszcze sprawdzimy. Dobra, dalej. Tu jest S. Mamy nos. A było tutaj T. Zgubiliśmy T. Dobra, szukamy S. S, S, S. Mamy opis. Dobrze. Fajne są te drapaki do tych krzyżówek. O, jest Z, kochani, mamy bonus. Ale czad. Dobra. No i fajnie. Tu mamy Z, Z, Z. A w bonusie, jak nam życie, dycha wpadnie. Tu było P. Dobra, dalej szukamy. Tu mamy Z. Tu jest Z. Tu mamy, tu mamy. Tu mamy Z. Tu jest. Mamy słowo umizgi, to jest drugie. Dobra. I ostatnia. Aha, to była ostatnia. <laughs> Zakręciłam się jak paczka słów gwoździ. Dobra, patrzymy. No, widzicie? Ostatnio tak właśnie często bywa, także się nawet w bonusach już nie spodziewamy. B. I tu mamy B, B, B. Żeby coś było fajnego, jak jest bonus.
Karola nas robią. Dobra, szesnastka, to pewnie tutaj też nic nie ma. Wiem, wiem, marudzę, bo jak było w siedemnastce, to w szesnastce może nie być. Aczkolwiek, kto wie. Dobra, szukamy literki A. Tu mamy. Tererererem, tu mamy. Tu mamy A. Tu jest. Czy to już wszystkie A? Chyba wszystkie. To lecimy tu. A. Się farfocle czepiają. Tu mamy A, tu mamy. Tu mamy A, tu mamy, tu mamy. Dobra, chyba wszystkie. A nie, jeszcze noga nam została, a tu mamy A. Dobra, teraz tu A, A, A. Mamy kawę. Dobra, lecimy po kolejną, a jest to E. W bonusie E też mamy. Lecimy dalej. Tu mamy E. Tu jest. Tu mamy E, tu mamy E. Dobrze. Tu mamy E. I tu szukamy. Tu mamy, tu mamy. Dobra. Kolejna literka to literka U. O, już nie ma w bonusie U. Tu mamy U. Tu mamy, tu mamy. Tu mamy. Tu jest, U jest. O, mamy M U. No i teraz tu mamy U. Tu mamy U. Tu mamy. Dobra, literka D. No to bonus nam się już nie utworzy. Tu jeszcze U było. Tu mamy D. A szkoda. Dobrze, tu mamy D, tu mamy D. Tu jest.
Mamy A D. Tu mamy D. I przedostatnia to G. G, G, G. Tu jest. Mhm. Mamy Bóg. Tu mamy, mamy gady. O, mamy raz, dwa, trzy. Wow, kochani, jedna po drugiej. A jednak, a jednak. Cwaniaki. No dobrze. G. Tu mamy jeszcze G. Ale zaskoczenie. I mamy literkę I. I, I, I. Tu mamy I. Mamy awizo. Dobra, czyli tu by było chyba wszystko. Tu było S niezdrapane. T nie mieliśmy. K, G teraz. No dobra, tu jest jedno słowo. Teraz tu I patrzymy. Mamy I, ale tylko jedno. Dobra, a tutaj I, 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 I. U było? Było U. Tu mamy I. Wcześniej było C. Oj, brzydko tą robię drapkę. I tu było I. No dobra, no to co? Dycha powinna być. Mnożnik jeden, bonusie. O, widzicie, jak nie ma bonusa, to dają kwoty większe. A tu powinno być B. Jest B, B. Fajnie, no to, no to kurczę, każda zdrapka wygrała. Proszę bardzo. Tu dyszka, tu dyszka i tu piąteczka. I mamy dwadzieścia pięć złotych. No i fajnie do puli jest. Ja, kochani, się z Wami żegnam. No już niedługo mamy nową zdrapkę Paradise. Dobrze mówię, chyba dobrze mówię. Już się jej nie mogę doczekać, ale będzie fajnie, coś nowego. Ja Wam życzę, kochani, miłego dnia i do usłyszonka. Buziaczki, pa!